Cześć, witajcie w kolejnym filmie z Minecraft Hardcore. E, za mną już zachodzi słońce. No i jesteśmy już w kolejnym filmie. Pierwsze to chodźmy sobie tutaj przespać noc. A później będziemy zdobywać sobie expa. Zacznijmy od tego, że potrzebowaliśmy by jakie, jakiejkolwiek rzeczy, aby zdobyć jego expa. Po pierwsze, gdzie mamy książki? Tu mamy książki. Czemu tu, tu była książka? Ym, teraz jeszcze nam będzie potrzebny ten raz, lazuryt. Chodźmy zobaczyć, czy nadal tu są te enchanty, co ostatnio były. I jest, są. Więc dobra, nie usunęły się. I teraz będziemy potrzebowali e, trochę expa. No trochę, będziemy musieli dwudziesty poziom sobie wbić. Aktualnie mamy siedemnasty, tutaj nam się nic nie przepalało. Tutaj mamy potki, tutaj takie rzeczy. Dobra. Co byśmy mogli przepalić? Tutaj na pewno nie mamy nic. Jedzenie nie mamy chyba do przepalania. Tutaj mamy te dwa, ale to za mało będzie. Te już są pieczone. Tych chyba się nie da piec, ale spróbujmy. Nie, nie da się piec. Dobra. Nie da się piec, niestety. Dobra, to chodźmy po prostu zebrać sobie tam farmę. To, co już wyrosło na tej farmie. Ej, dużo wyrosło. Nie spodziewałem się, że, że aż tyle, ale pierwsze tutaj, bo tu mamy troszeczkę. Dobra. I idziemy teraz tamtą farmę zebrać. Dobra, zbieramy sobie tutaj teraz farmę. To, co tutaj już wyrosło. Które tutaj już wyrosło. Tych, tej pszenicy. Tutaj trochę więcej. Od razu sobie tu rozmnożymy obok e, zwierzęta, które już tutaj e, słychać mocno. Zasadźmy. Jeszcze w tym miejscu mamy. I już nie ma na tutaj. A, tutaj jeszcze wyrósł. I nie mamy więcej. Mamy czterdzieści trzy pszenicy. Nie sądziłem, że aż tyle tu znajdzie się, ale jest. Później jak wyjdziemy na górę, jeszcze rozmnożymy sobie kurczaki. Z nich też expa trochę dostaniemy. Dobra, tutaj chyba już wszystkie rozmnożone. Dostajemy jak najwięcej expa.
Dobra, już chyba nie ma. O nie, mało, mało krowy zostawiły dla owiec, ale dobra, owiec jest mniej. Więc dajmy tyle, ile mamy. I jeszcze mi na bochenek chleba tu wystarczyło. Dobra, mamy dziewiętnasty poziom. Wejdźmy sobie na górę, rozmnożyć te kurczaki. I powinniśmy już wbić dwudziesty poziom i zenchantować sobie tą książkę. Więc chodźmy do kurczaków. Do większego enchantowania by się sprzedało więcej poziomu, ale najwięcej poziomu to dokładnie dostaniemy ze smoka. A żeby do smoka się do, dojść, to będziemy potrzebować em, na pewno uzbrojenia. A ja się poszłem przed chwilą. Już jesteśmy obok kurczaków. Chodzimy. Nie jest ich tutaj aż tak dużo. Dobra. Chyba nie zdo... Kto to tam gdzieś umiera? Tam gdzieś, tam gdzieś, w tamtym miejscu. No nie dostaliśmy dwudziestego poziomu z kurczaków. Niestety, brakło. Tutaj są golem, golemy. Z golemów chyba nie leci exp. O, mały osadnik jest. Potem mamy tego bez pracy, który nie weźmie sobie pracy żadnej. Tutaj gdzieś był jeszcze osadnik, ale on chyba sobie poszedł. Dobra. A no właśnie, chodźmy sobie tam do farmy żelaza, wziąć żelazo. Jeszcze trochę stamtąd weźmiemy sobie. Bo tam dalej chyba się produkuje, ale już widzę, że, że chyba raczej się nie produkuje, bo tam golemy są poza ogrodzeniem. Poza farmą bardziej. Za często to się nie dzieje. A czasami takie wybijanie, ile to mam użyć? szesnaście. Czasami to takie wybijanie nie jest potrzebne nam. Dobra, mamy bloczki, aby bezpiecznie ubić. Chodź. I chodź tu golem. Jeszcze drugi tu golem jest. Wystarczy nam miecz? Nie wiem. Ale on chyba ma więcej wytrzymałości.
Dobra, miecza nam wystarczyło. Ile mam użyć? Dwa użycia. Trochę mało. Dobra, ma, mamy przy sobie jedenaście żelaza. Teraz jeszcze wejdźmy tutaj, aby sobie zebrać dodatkowe żelazo. Dobra, weźmy sobie na przykład tyle. No i chodźmy. Wróćmy sobie. I wymienimy się teraz z jednym osadnikiem. Dostaniemy trochę expa. Powinniśmy dwudziesty poziom wbić. Na spokojnie. Teraz pytanie, gdzie jest ten osadnik? Raczej będzie gdzieś tutaj u góry. To ty? Tak, to ty. No i mamy dwudziesty poziom, całego żelaza nawet nie wymieniliśmy. Idziemy odłożyć sobie do skrzynki. W tej wiosce jest trochę za dużo golemów, tego by się... Albo tamtego tam dalej po prostu. Najlepiej by było go już ubić. Bo tak tam już jest jeden świeży. Dobra, chodźmy sobie tutaj na dół, zróbmy sobie od razu chlebek jeden. Odłóżmy do skrzyni. Żelazo też sobie tutaj odłóżmy, ale tutaj niżej. O. I chodźmy teraz sobie zenchantować jedną książkę. Yy, pyk. Mamy ochronę. Szycie, ochrona. No ochrona najlepiej. Nie tą, tą książkę. Okej, fajnie, że ochrony same wpadają. Moc dwa, torpeda. No mocy i tak mamy dużo, więc ochronę. Dobra, mamy cztery książki z ochroną. Więc sobie możemy już tutaj te po połączyć. O nie, kowadło napadło. Ale możemy właśnie sobie zrobić nowe. Okay, tutaj mamy ochronę dwójkę. Dobra, chodźmy. Nie mamy czasami więcej ochron? Chyba nie. Nie mamy, ale przynajmniej się sprzeda to żelazo, jakie przynieśliśmy. Nowe labroczki sobie od razu też weźmy.
Mamy kowadło, chodźmy tutaj odłożyć na miejsce. I połączmy sobie... Nie, bo byśmy tutaj stracili. Gdzie jest ta ochrona dwójka? Nie, nie mamy już ochrony dwójki kolejnej. Mamy tylko ochronę trójkę, dobra. O nie, dziesiąty poziom, mamy dziewiąty. Znów nam poziomu brakuje. No, ten osadnik do nas przyszedł. Motykę byśmy mogli kupić. A no właśnie. Chodźmy do osadnika. Tutaj idzie, chyba nie, nie idzie. Osadnik od strzału, dobra, tutaj jest. O, nawet niech będziesz ty. Dwunasty poziom, on się od razu ulepszy. Dobra, ulepszył się. No i teraz łuk sprzedaje, dobra. Zdobyliśmy więcej strzał. I bardzo dobrze. Strzały sobie tu odłożymy. Dobra, jeden stack strzał będziemy sobie przy, przy sobie nosić. Chodźmy połączyć teraz te ochronki. Nie ochronę dwa, tylko to. Ochrona trzy, ochrona trzy, mamy ochronę cztery. I mamy drugi poziom, ale dużo straciliśmy poziomów. Dobra, odłóżmy sobie ochrony. I chodźmy przespać noc. Zdobyliśmy już dużo ochron. Więc nawet byśmy mogli już sobie jedną ochronę, na przykład tą ochronę cztery, dać na jeden kawałek zbroi. Na przykład na klatę. Sobie odłóżmy ochronę czwórkę. Tylko czy będzie nas stać? Oj nie, nie będzie nas stać. Jeszcze dużo brakuje poziomów. Nie tu. No dobra. Mamy niezniszczalność? Ostrość, moc. Niezniszczalność. Mamy więcej niezniszczalności? No tutaj mamy niezniszczalność. Ale to raczej nie warto. Od razu, ej, od razu byśmy mogli sobie ten kilo połączyć. No ale dziesiąty poziom, dobra. Jeszcze sobie będziemy go pomarnujemy. Na to, aby zdobyć sobie więcej poziomu.
Tutaj są osadnicy, on nadal nie sprzedaje, ty możesz sprzedać strzały lub patyki. Tylko nie mam wystarczająco. To możemy jeszcze coś mu... No możemy to, ale ich raczej nie będzie warto. Chodźmy do bibliotekarza. Może on ma coś fajnego. Byśmy go mogli od razu może ulepszyć. Papier. Dobra, zróbmy sobie trochę papieru. Dobra, weźmy od razu tutaj tą trzcinę. Całą trzcinę weźmy. I tutaj raczej chyba nie będzie craftingu nigdzie. Nie, bo ja tu nigdzie raczej bym nie dawał. Więc chodźmy do domku. Dobra, prawie stak papieru powinien wystarczyć mu. Na tą chwilkę. No dwa szmaragdy. Dobra, wbił poziom. To jest ważniejsze. Wbił poziom. Tyle. Ty, tyle. Książki za szmaragd, szmaragd za... Dobra, dobra, kupmy. Tak, żeby mu poziom podbić. Może nam się przyda wkrótce. W przyszłości. A na razie to idzie do... Z tej skrzynki. Pyk. No i dobra, mamy czwarty poziom, więc przynajmniej cokolwiek zrobiliśmy. Więcej. Za dużo tu jest tych golemów, za dużo. Dobra, jednego trzeba ubić. Dobra, ucieknijmy. Tutaj tak na róg. Dobra, siekierą go dobiję. Dobra, dostaliśmy żelazo. Miecz żelazny straciliśmy, ale możemy na, nie, na jego miejsce dać diamentowy miecz. Więc tak powoli będziemy sobie wymieniać cały ekwipunek na diamentowy. Będzie już lepiej wyglądać i będziemy bezpieczniejsi od razu. Tylko enchantów nam będzie trzeba.
Pytanie, czy byśmy mogli teraz na przykład znów pójść i rozmnożyć sobie kurczaki. Bo ich jest teraz więcej. Więc jak tamte dorosły, to raczej chyba nie dorosły. No nie dorosły, ale dobra, można rozmnażać je. To jest ważniejsze. Ile poziomu? Ile poziomu od nich dostaję? Albo to po prostu był już taki większy poziom. Tak masowo dany. Dobra. Jeden kurczaczek wyszedł. Więc teraz tutaj byśmy... O, tutaj... No nie, on zebrał. Nie zdążyłem dojść. Co dla mnie świnia. Ostatnio po prostu siedzimy cały czas tutaj w bazie. No ale bardziej w wiosce. I chodzimy jedynie tam. Lub do farmy i krów. Albo czasami do jej naszej kopalni. A dawno na przykład nie poszliśmy tam daleko. Albo nie wiem, gdzieś dalej odkrywać. Więc by się sprzedało odkryć. Ale mamy jedno zadanie na razie. Jakie sobie dałem. Aby teraz się szybko przygotować na wędrówkę do Endu i wyruszyć na ubicie smoka. Od razu tam pójdziemy może sobie po elytrę. Mam nadzieję, że nie będziemy tam długo czekać. Znaczy szukać, nie czekać. Na co byśmy mieli tam czekać? A raczej szukać. No. Otwórzmy sobie tutaj teraz nasze nasiona do skrzynki. Kwiatek też byśmy mogli tutaj odłożyć. Pyk. Trzcina tutaj też by możemy dać. Papier już mogę podtrzymać. Albo gdzieś odłożyć. Dobra, podtrzymam już w ekwipunku. Mamy piąty poziom. Więc to raczej będzie na tyle w dzisiejszym filmie. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Pa.